Nasze muzeum jest muzeum przekazu czasu, dźwięku i obrazu. Często pokazujemy urządzenia, które emitują dźwięk, obraz, a nie mówimy o czasie, a czas upływa zarówno dla nich, jak i dla nas. Dlatego dzisiejszy odcinek postanowiliśmy poświęcić zegarom, które odmierzają ten czas. Oczywiście to jest bardzo stary zegar, a w zasadzie zegarek kieszonkowy. Nie będę prezentował takich zegarków, ale właśnie zupełnie inne. Być może niektórzy nigdy takich jeszcze nie widzieli. Zapraszamy do obejrzenia tego odcinka. Witamy wszystkich miłośników starych czasów, starych czasomierzy, oczywiście starego audio również,
Na naszym kanale Audio Azyl. Zapraszamy również na naszą stronę internetową wehikuł myślnik czasu kropka com, gdzie mamy Muzeum Przekazu Czasu, Dźwięku i Obrazu.
obrazu. A jako że wielokrotnie mówiliśmy o dźwięku, wielokrotnie mówiliśmy o obrazie, a nigdy o upływającym czasie. A są też urządzenia, które ten czas, obraz i dźwięk mierzą. I właśnie o tym będzie dzisiejszy program. Taki może troszeczkę inny, ale mamy tutaj paru reprezentantów czasomierzy, które odegrały pewną rolę w starych, dobrych czasach. Trochę opowiemy ich historię, trochę opowiemy swoje własne historie. No a zaczniemy może od tego, jak to się zaczęło, bo tu powiemy o firmie, która jest najszerzej dzisiaj reprezentowana tutaj.
Tak, jeśli myślimy o zegarku, to pierwsze, co nam przychodzi do głowy, to firma Casio. I właśnie o tej firmie kilka słów.
Tak jest.
Ma bardzo ciekawą historię, ponieważ za wielkim, ogromnym sukcesem tej firmy, która istnieje do dzisiaj, stoi mały człowiek, ale wielka, niesamowita osobowość i wielki, niesamowity potencjał i kreatywność, czyli pan Tadao Casio.
Czyli takie same nazwisko jak marka zegarka.
Dokładnie, takie samo. I jak to się wszystko zaczęło? A więc młody Japończyk mieszkający w Tokio podążał drogą obieraną przez większość ludzi, czyli po ukończeniu szkoły średniej zatrudnił się jako tokarz w małej firmie. Ale właściciel tego małego przedsiębiorstwa zauważył w tym człowieku ogromny potencjał i przekonał go do tego, żeby Dalej się kształcił i zdobywał umiejętności i właśnie dobre wyniki w kształceniu zaowocowały tym, że uruchomił swój własny biznes w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku.
A czym się zajmował?
Na początku celem było realizowanie zleceń typu na przykład budowa mikroskopów czy jakichś małych maszyn, ewentualnie wyposażanie hal fabrycznych. To były jego główne cele na samym początku. W rozwoju firmy pomogło mu trzech braci.
Mhm. I co było dalej? Bo ja tej historii w ogóle nie znam. Nigdy jej nie słyszałem.
No i teraz co dalej? A więc jeden z jego pracowników wykazywał niesamowite zainteresowanie właśnie elektroniką i pozwolili mu działać. I ta aktywność tego młodego człowieka, pracownika, doprowadziło do tego, że skonstruowali uchwyt do papierosa,
O.
żeby ktoś w trakcie wykonywania czynności zawodowych mógł również palić papierosy. Uchwyt. Chodziło o to, że papieros, taka fajka, że papieros został tam wkładany i można było palić i pracować.
Mhm. Pracował. Dzisiaj urządzenie całkowicie zbędne.
Wtedy odniósł ten wynalazek ogromny sukces i właśnie środki finansowe zebrane ze względu na, ze sprzedaży tego, tego, tej fajki pozwoliły zainwestować, pozwoliły zainwestować w budowę, pracę nad pierwszym kalkulatorem.
Mhm. Mhm. Czyli Casio miał pierwszy kalkulator?
Tak, to znaczy nie, pierwszy na świecie nie, ale nad pierwszym kalkulatorem firmy Casio.
Aha.
Pierwsze kalkulatory pojawiły się wcześniej.
A co się, jak się zaczęło z zegarkami?
Tak, jeszcze chciałam tylko wspomnieć o tym kalkulatorze, że pracę nad pierwszym kalkulatorem, żeby wprowadzić na rynek, w firmie zajęło aż siedem lat.
To bardzo długo. No, ale to były początki wtedy maszyn obliczeniowych, można by powiedzieć.
I właśnie od tego wszystko się zaczęło, jeśli chodzi o ich taką sławę międzynarodową, ponieważ do tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku stali się liderem, jeśli chodzi o, o międzynarodową sprzedaż. Mieli bardzo y, dobrą pozycję na rynku światowym i właśnie podążając za trendami, wtedy kiedy nastąpił w latach siedemdziesiątych wielki roz-, rozwój, e, wielki rozwój zegarmistrzowski, oni zdecydowali, że muszą dostosować realizowane technologie do nowych wyzwań.
Mhm. Wyzwanie.
Tak, i tak właśnie się zaczęło, jeśli chodzi o zegarki.
Mhm. No i stali się też potentatem, jeżeli chodzi o zegarki, które do dzisiaj y, sprzedają. No i wiele starych modeli wróciło ponownie do łask.
Tak, pierwszy ich zegarek, który pojawił się na rynku w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku, to Casiotron Ludzie byli tak zaskoczeni niesamowicie, ponieważ był to pierwszy zegarek, który od, czasomierz, który odmierzał nie tylko czas, ale również odmierzał e, dni, w sensie po prostu, że miał automatyczny kalendarz.
Mhm. Mhm. Kalendarz.
I był również mechanizm kwarcowy, który wcześniej został e, tak.
Mhm. Był nieznany.
I jeszcze pojawił się wyświetlacz L C D.
Krystal... Mhm, czyli krystalic, ciekłokrystaliczny tak zwany, tak.
Dokładnie, więc ludzie po prostu byli zszokowani, kiedy ten produkt pojawił się na rynku.
No, ja też byłem bardzo zszokowany, jak byłem mały. Każdy chyba z nas, z młodych chłopaków wtedy marzył o zegarku elektronicznym. A żeby mieć zegarek elektroniczny na ręce. A, piękne czasy.
I idąc za ciosem, a mając już e, sukces, jeśli chodzi o kalkulatory, postanowili połączyć e, zegarek z kalkulatorem. I taki właśnie model Denkuro C Q jeden pojawił się e, na początku lat osiemdziesiątych, czyli pierwszy zegarek z wbudowanym kalkulatorem.
Mhm. Kalkulatorem.
Oczywiście jeszcze warto wspomnieć e, o latach osiemdziesiątych i linii e, G-Shock, ponieważ wtedy pojawił się pierwszy model z tej linii, D W pięć tysięcy C.
Mhm.
Pojawił się na rynku, był to zegarek dla aktywnych tak zwanych, czyli odporny na wstrząsy, tak, bardzo trwała konstrukcja, niezniszczalne materiały i tak dalej, czyli taki bardzo konkretny zegarek, ale, ale zdziwieni byli e, właściciele firmy, ponieważ nie zyskał on popularności, więc pomimo różnych re-, kampanii reklamowych, bo oni w owym czasie bardzo też stawiali nacisk na te kampanie reklamowe, na różne strategie marketingowe, to po prostu zdecydowali w końcu, że muszą coś zrobić i właśnie zegarek na nadgarstku Keanu Reevesa w filmie Speed, Niebezpieczna prędkość, który otrzymał dwa Oscary, pojawił się i od tego czasu
Mhm. Mhm. Wstrząsu popularności kampanii. Mhm. Marka się, model się przyjął.
tak, stał się cud.
Istnieje do dzisiaj.
Wszyscy chcieli nosić <laughs> zegarek z linii G-Shock.
Tak, tak. No, są to zegarki większe, no faktycznie masywniejsze. Mi osobiście się podobają bardziej te starsze, ale oczywiście kojarzę i wiem, jak one dokładnie wyglądają.
W tym samym czasie w tysiąc osiemset, w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku, roku a wraz z zegarkiem pojawił się też na rynku pierwszy not-, notatnik elektroniczny oraz pierwszy taki kieszonkowy, przenośny telewizorek.
Hmm, tak. Tak. A do tego wrócimy, bo te, do telewizorków będziemy prezentować przy telewizorkach i wydaje mi się, że go mamy nawet. Coś tak mocno kojarzę, że gdzieś tutaj między naszymi właśnie eksponatami będzie możliwe go zaprezentować.
I motto firmy: kreatywność na pierwszym miejscu i wkład.
No właśnie. I dlatego Dzisiaj spróbujemy w miarę kreatywnie zaprezentować Państwu trochę starszych zegarków, również marki Casio. W związku z upływającym czasem, aby zaprezentować czasomierze, trzeba ubrać jednak okulary, bo takie nadeszły czasy, że bez okularów ciężko już zobaczyć nawet godzinę na tak małym czasomierzu. Od czego zacząć? To jest bardzo dobre pytanie, bo mm, sam dosłownie nie wiem, co pokazać pierwsze z tych naszych tutaj takich małych skarbów. Może pokażę zegarek, który akurat nie chodzi. Był to jeden, chyba mój drugi lub trzeci mój zegarek marki Citizen, tu dla odmiany. Dzisiaj włożyłem w niego baterię, ale coś słabo bardzo wyświetla. To był pierwszy taki zegarek, który miał szybkę mineralną. Był bardzo odporny. A my wtedy mieliśmy naście lat i próbowaliśmy za wszystkie sposoby zniszczyć tą szybkę. Z czasem, jak widać, się udało, tu już jest założona plastikowa. Rzucaliśmy nim, przejeżdżaliśmy rowerem po nim, no co tylko, bo twierdziliśmy, że jest chyba niezniszczalny. Ale zniszczyć się go w końcu udało. Zresztą widać, że przeszedł bardzo, bardzo dużo. Nie będę, że tak powiem, nie byłbym w stanie się go pozbyć, bo wiąże się z nim tyle najróżniejszych historii. Pozdrowienia zresztą dla wszystkich chłopaków, którzy wtedy razem ze mną, Pele, Kosa i cała reszta, wszyscy chłopaki go poznają na pewno, jeżeli będą ten film oglądać. Były to naprawdę bardzo ciekawe czasy. Ale przejdziemy do zegarka, który miał dźwięk. To był kolejny zegarek, który posiada melodyjki. Tych melodyjek było więcej, bo mamy tutaj budzik i na każdy dzień tygodnia jest inna melodyjka. Oczywiście możemy iść dalej. Mamy tutaj urodziny, tak nam przypominał, jak mieliśmy ustawione czyjeś urodziny. No i oczywiście, aby nie zapomnieć o świętach, wygrywał melodyjki świąteczne. Też jak widać już jest bardzo stary, wyświetlacz uszkodzony troszeczkę, ale nadal chodzi. Ten zegarek ma już w tej chwili trzydzieści czterdzieści lat. Coś takiego będzie ten zegarek już od osiemdziesiątego roku, tak. No czterdzieści lat powinien ten zegarek mieć. Nadal chodzi, szybka jest lekko pęknięta. Dla młodych widzów, aby wiedzieli, o co chodzi, to były pierwsze jakby to powiedzieć, melodyjki, które mogliśmy nosić ze sobą. Walkman był wtedy jeszcze w Polsce mało dostępny. No, może go nawet na początku jeszcze, jak te zegarki wyszły, nawet nie było w ogóle. Więc ja byłem bardzo dumny, jak mogłem chodzić z tym zegarkiem, który wygrywał tutaj mi melodyjki. Czasami siedzieliśmy, włączyliśmy sobie, żeby nam pograł. Taka ciekawostka. Oprócz tego mamy tutaj zegarek bardzo podobny do poprzedniego. Pulsar. To już jest ciut nowszy zegarek, ale w bardzo ładnym stanie. Pokazuję tutaj, mamy stoper, mamy godzinkę. Bo zapomniałem powiedzieć, że te zegarki głównie posiadały, jeżeli to datę i godzinę, ewentualnie właśnie stopery. Udało się uruchomić prawie wszystkie z posiadanych przeze mnie starych egzemplarzy. Ten tutaj co prawda też melodyjki powinien wygrywać, ale no jest troszeczkę uszkodzony. Są to takie zegarki typowo elektroniczne z tamtych lat. Tutaj mamy oczywiście Casio, bo przechodzimy właśnie do tej marki. To był taki bardzo, bardzo piękny zegarek, gdyż pokazywał nie tylko godzinę w formie elektronicznej, ale miał również wskazówki. Więc no, wszyscy byli bardzo zafascynowani. To był taki i, jakby powiedzieć, nowoczesny i starodawny. No, mówiliśmy o firmie Casio i o zegarku z kalkulatorem. Tak wygląda zegarek marki Casio. No, wszyscy, y, wszystkie moje roczniki pamiętają, że tak jak dzisiaj nie wolno na lekcję wnosić smartfonów, tak w tamtych czasach, jak się nauczyciele połapali, że co niektórzy mają zegarki z kalkulatorami, no to też były takie małe historyjki, że nie wolno na kalkulatorach sobie nic liczyć, chociaż one nic wielkiego nie potrafiły, z wyjątkiem mnożenia, dzielenia, dodawania i odejmowania. Ale mimo wszystko nauczyciele zaczęli wtedy po raz pierwszy zwracać na to uwagę. Tu mamy zegarek również bardzo ciekawy, pokazujący czas właśnie w formie elektronicznej u góry i tutaj mamy małą tarczę zegarka jakby analogowego. Data, godzina i ładnie tutaj u góry przesuwają się sekundy.
Ale najbardziej interesujące z zegarków, które chciałem w zasadzie tutaj zaprezentować, to do nich przejdziemy teraz. Tu mamy zegarek z pilotem. Oczywiście posiada datę, godzinę i tak dalej, ale można było programować w nim pilota na podczerwień. Przez co, wciskając ten klawisz, można było telewizor zmieniać kanały, robić głośniej, ciszej. Takie podstawowe funkcje telewizora mieliśmy w zegarku. Straszny bajer w tamtych czasach. Po prostu mistrzostwo. Wydawałoby się, że no, szczyt szczytów został osiągnięty ze względu właśnie na funkcję tego zegarka. Ten jest w bardzo ładnym stanie i nadal chodzi. Tu mamy mój ulubiony zegarek i tu pozdrawiam Piotra, kolegę, gdzieś w Irlandii mieszka, nie widzieliśmy się już pewnie dwadzieścia lat albo, albo i może dłużej. Ten zegarek w latach osiemdziesiątych, opowiem może jego krótką historię, Piotrek dostał z jakiejś tam okazji od rodziny. I cała nasza szkoła go znała z tego względu, bo to był chłopak, chłopak z zegarkiem, który ma grę. Gra była bardzo prosta. Wystarczyło przepłynąć tutaj na drugą stronę takim jakby pamperkiem, a z drugiej strony rzuca tutaj nam ze statku taki pan taką linę i trzeba ją było łapać. Gra generalnie bardzo, bardzo prosta, ale mieliśmy tu przeszkody. Pływające statki, spadające kokosy, rekiny, jakieś ptaki. I spróbujemy tutaj ją odpalić, bo powinna zadziałać. O. I tak to mniej więcej wygląda. Gra cały czas funkcjonuje. Oczywiście teraz tam zderzyłem się ze statkiem. Teraz coś tutaj się znowu wydarzyło. W każdym razie ten dźwięk był u nas w klasie słyszalny ciągle. Można go, zdaje się, wyłączyć z tego, co pamiętam, bo nauczycielom to strasznie przeszkadzało, jak my zamiast słuchać graliśmy tym zegarkiem. Piotrek oczywiście te gry sprzedawał za jakieś tam różne, nie wiem, odrobić za niego lekcję czy coś. Zawsze można było na tym <laughs> zegarku pograć. To były bardzo ciekawe historie i Piotrek na pewno pamięta. Niestety jego zegarek, który oryginalny był, kiedyś w kieszeni wyświetlacz mu pękł i nigdy więcej już się nie dało tego zegarka naprawić, co było naprawdę tragedią na całą szkołę. Ta historia, że ten zegarek się popsuł, to były lata, zaznaczam, osiemdziesiąte, czyli gdzieś osiemdziesiąty, nie wiem, trzeci, coś takiego. Mieliśmy, no, szkoła podstawowa.
Więc cała szkoła płakała z tego powodu, że nie będzie można już tym zegarkiem grać. To jest mój ukochany zegarek. Udało mi się na jednym z pchlich targów w starym kartonie go odnaleźć, uruchomić. No i jest to jedna z największych pamiątek, jeżeli chodzi o zegarki elektroniczne dla mnie w ogóle. Potem trochę poszedłem za ciosem i tutaj jest Super Mario trójka, z tego co dobrze widzę. Tą grę, powiem szczerze, nawet nie pamiętam, jak się w nią gra. Próbowałem nawet dzisiaj sobie przypomnieć, ale nie bardzo mi to nawet wychodziło. Też tutaj jest taki pamperek, który gdzieś tutaj zjeżdża na dół, coś tam musi łapać. I z tym zegarkiem historia jest związana dla odmiany taka, że tu z tyłu ma nawiercone dziury, gdyż ma bardzo małą baterię, choć miejsca w środku jest bardzo dużo i bardzo szybko się ta bateria wyładowywała. Przez co rozwierciłem dziurki i zamontowałem na zewnątrz baterię wielkości paluszka. Tutaj pod spodem był taki paluszek przyczepiony w takiej obudowie i wtedy można było grać nią, tym zegarkiem do woli, ile się chciało, bo tej baterii nie był w stanie on rozładować, bo napięcie jest półtora wolta, dokładnie tak samo jak w tym zegareczku. I tutaj mamy Nintendo, czyli dla wielu znana firma. I to były też tamte lata osiemdziesiąte nadal. Ostatnim moim zegarkiem, który mm, miałem z grą, to był znowu Casio. Fenomenalny zegarek. Mamy godzinkę, tylko alarm, datę, podstawowe rzeczy, ale gra tutaj już jest taka trochę strzelająca. Latają samoloty. No i my strzelamy do tych samolotów i jednocześnie musimy unikać bomb, które są zrzucane na nas jakby. Gra bardzo prosta, ale też grało się w nią godzinami, nikomu się nigdy nie nudziła. No, dla młodszego pokolenia to jest po prostu na pewno bardzo śmieszne, jak można grać długo w tak prostą grę, gdzie się tak naprawdę niewiele dzieje. Ale w tamtych czasach to były naprawdę ekscytujące gry i naprawdę nie nudziły nam się. To jest taka mała kolekcja zegarków z lat osiemdziesiątych. O, tutaj mamy jeszcze y, damski M B O. Bardzo ładny, dzisiaj uruchomiony po latach po raz pierwszy i zadziałał bez najmniejszego problemu. Pokażę jeszcze tego mojego pierwszego, bo też taka ciekawostka. Za czasów y, dawnych Nie było baterii. No, było embargo na różne rzeczy i aby ten zegarek musiał chodzić, kiedyś dostaliśmy większą bateryjkę i trzeba było wyklepać denko, ażeby ten zegarek można było nosić. Bo takie to były czasy. Później oczywiście ładowaliśmy, nie wiem, czy no, starsze pokolenie na pewno pamięta, że każdą taką bateryjkę w takim zegarku można naładować od baterii dziewięciowoltowej. Dwa kabelki plus do minusa i ona się nagrzewa i jak jest ciepła, odłączamy i tak w kółko. Czym szybciej się nagrzewa, tym znaczy, że bateria jest bardziej naładowana. I oczywiście znowu można było ten zegarek przez kilka tygodni nosić po takim naładowaniu z baterii dziewięciowoltowej. Jest to autentyczna historia. Być może wiele osób, które będą ten film oglądać, tak właśnie robiły, bo ja byłem zmuszony tak robić, bo baterii nigdzie nie szło kupić. Zegarmistrze niestety nie posiadali. Do Polski się nie sprowadzało, owszem, gdzieś tam marynarze w Gdańsku i tak dalej. Trzeba było załatwić baterię, żeby w elektronicznym zegarku można było godzinę zobaczyć. To był naprawdę niezły problem. Potem oczywiście weszły zegarki Citizena, na pewno też wszyscy znają, to jest też bardzo stary zegarek na baterie słoneczne. Ten chodzi już od dziewięćdziesiątego piątego roku, no to też dwadzieścia pięć lat bez przerwy odmierza czas. Zawsze mu zmieniam godzinę na czas letni, zimowy, ażeby zawsze pokazywał właściwy czas. Też ma budzenie. Bardzo ciekawy zegarek z tytanu. I tutaj chciałbym powiedzieć: Uwe, mein Freund, du kennst die Geschichte, du weißt Bescheid. Die Uhr geht nach wie vor immer noch. Pozdrowiłem mojego przyjaciela, z którym się też z tym zegarkiem niejedna historia wiąże. Mam nadzieję, że ten odcinek nie był nieinteresujący. Gdybyście mieli jakieś pytania odnośnie tych zegarków, czy ich funkcji, czy gdybyście mieli gdzieś leżeć stare zegarki z grami, czy elektroniczne, chcielibyście się ich w jakiś sposób, nie wiem, sprzedać, pozbyć, darować do naszego muzeum. Jesteśmy oczywiście otwarci na wszelkie propozycje, gdyż odmierzający czas, mijający czas i te zegarki, które tutaj są, no ten czas trochę zatrzymują, że możemy sobie go trochę powspominać, przypomnieć sobie te dawne czasy. Więc jeżeli ktoś nie ma co zrobić z jakimś starym zegarkiem elektronicznym, piszcie do nas, na pewno odpiszemy.
I tak to upłynął znowu czas. Nam upłynął bardzo miło, na wspomnieniach, na...
Tak.
Cieszę się bardzo nawet, że uruchomiliśmy wszystkie te zegarki ponownie, bo część z nich, no muszę przyznać szczerze, już jakiś czas bez baterii, znaczy może z rozładowaną powiedzmy sobie baterią leżały, no ale na okazję tego odcinka postanowiliśmy wszystkie je ponownie uruchomić i szczęście nam dopisało.
Tak, myślę, że bardzo, bardzo ciekawy odcinek, przywołujący jednocześnie Twoje wspomnienia, ale myślę, że wspomnienia innych ludzi z naszego pokolenia, bo każdy gdzieś tam spotkał się z jakimś fajnym zegarkiem, a który chciał bardzo mieć, marzył o nim i, i, i to wszystko tak właśnie <laughs> wyglądało jak u Ciebie.
Tak. Moim największym marzeniem był Meister Anker.
No właśnie, a czy Ty wiesz, że Twój ulubiony zegarek, czyli firma, została zarejestrowana w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku dla domu wysyłkowego Quelle.
Ten właśnie tutaj. To jest bardzo możliwe, bo katalogi Quelle właśnie ten zegarek sprzedawały.
I później, teraz do, do tego momentu działa y, dla domu katalogowego Klingel.
Bardzo możliwe. No, Quella niestety upadła w jakimś czasie, w dwutysięcznych latach.
Tak.
No i przyznam się szczerze, że robiliśmy wszystko w tamtych czasach z Piotrkiem, Fiodorem dawnym, aby gdzieś dostać wyświetlacz do tej gry.
Mhm.
Wszyscy się śmiali, no w Niemczech całą rodzinę swoją y, chyba nie obdzwonił, bo wtedy chyba nawet telefonów nie było, ale może listy pisał. W każdym razie robił wszystko, co możliwe, żeby dostać. No niestety, na zachodzie, tak jak w dniu dzisiejszym, zegarków się już nie naprawiało. To była zwykła reklamówka. No, a dla nas wtedy za komuny, no to była coś, to był statek kosmiczny, można byłoby, <laughs> można byłoby powiedzieć.
Nieosiągalnego, tak. <laughs>
Tak, i to jest był naprawdę ulubiony zegarek, jeżeli o tamte czasy chodzi. No i bardzo się cieszę, że go znalazłem. Nigdy nie wierzyłem, że kiedykolwiek uda mi się ten zegarek jeszcze gdziekolwiek znaleźć, aby kupić. No, przeoczyłem może taki, yy, też taką ciekawostkę, taki zegarek. Nie wiem, ktoś mi kiedyś powiedział, ja go dostałem w prezencie, że to niby nosiła policja w Stanach czy coś, bo on jest taki tu mocno metalowy i mocno ukuty.
No ciekawe, coś w tym może być, musimy sprawdzić.
I po naciśnięciu przycisku tarcza się rozświetla, pokażemy to jeszcze z bliska na koniec. Pokazuje się godzina i data. Data jest co prawda nieustawiona, ale jest to wyświetlacz już taki yy, jakby LEDowy, coś, no tutaj w każdym razie też bardzo, bardzo ciekawy, na pewno odporny na, na uderzenia, bo, bo tutaj z góry jest metal, wszędzie, no, no naprawdę solidna konstrukcja i tylko to małe szkiełko. Też bardzo, bardzo ciekawy zegarek.
No cóż, czas dobiegł końca. Dziękujemy wszystkim za oglądanie naszego kanału, za subskrypcję, za
Czas poświęcony, tak, z nami.
spędzony nam, z nami. I oczywiście zapraszam na naszą stronę wehikuł myślnik czasu kropka com i do zobaczenia w następnym odcinku.
wehikuł myślnik czasu kropka com. Jeśli Państwu podoba, podobają się nasze filmy, to prosimy o subskrybowanie kanału. Do zobaczenia.
Do widzenia.